Witajcie na kanale Stajni Iskra. Dzisiaj chciałybyśmy Wam pokazać mycie Walora, czyli naszego iskrowego haflingera. Mamy nadzieję, że filmik Wam się spodoba. Zapraszamy do oglądania.
Mycie Walora rozpoczęłyśmy od zmoczenia go zimną wodą z węża. Musiałyśmy go oczywiście do tego przyzwyczaić, by nie doznał szoku termicznego, więc zaczęłyśmy od nóg i stopniowo przechodziłyśmy w inne części ciała. Walor to jest taki typowy haflingerowy dzieciak. Jest ciekawski, bardzo grzeczny i bardzo spokojny, jednak ta ciekawskość sprawia, że on nie potrafi zbyt długo w jednym <laughs> miejscu ustać, przez co ciągle się kręcił, ale w żadnym wypadku nie było to niebezpieczne. Po prostu on musiał ciągle zmieniać pozycję. Kiedy Walor już był zmoczony wodą, musiałyśmy namydlić go szamponem. Ten szampon rozcierałyśmy rękami, później gumowym zgrzebłem, żeby powstała fajna pianka, którą później zmyłyśmy. Następnie przystąpiłyśmy do umycia ogona oraz grzywy tym samym szamponem. Później ten ogon i grzywę rozczesałyśmy szczotką. Dodatkowo użyłyśmy jeszcze chusteczek do czyszczenia nozdrzy i oczu, żeby ten kurz cały i brud z nich wydobyć. I na sam koniec użyłam odpowiedniej, nie wiem, to była chyba pasta czy jakiś inny smar do kopyt z eukaliptusem, żeby te kopytka fajnie mu nawilżyć. Walor bardzo dzielnie zniósł te spa i jeszcze przez dłuższy czas był czysty. Nie wiem jak teraz, <laughs> ale przez następne kilka dni nadal był czysty i ten ogon olśniewa.
Mamy nadzieję, że taka przemiana Wam się podobała. Zapraszamy Was serdecznie na socjale Stajni Iskra i się z Wami żegnamy. Do zobaczenia i cześć!